Patrzcie, co za odkurzaczyk się udało trafić. Zaraz obczaimy. Obczaimy, czy on jest coś warty, czy, czy już było z nim ostro. Chyba nie, nie jest kompletny. Tu jest to. To. Waksa to nie jest, powiem wam, cienka firma, ale no nie, tutaj ordynarnie wzięli to, ucięli. Powiem wam, słabo. Szkoda, że nie mam nożyczek, to, to bym se kabel chociaż zawinął. Ale nie wziąłem. Ostatnio taką rurę właśnie znalazłem do niego. Ale tu kurde jest ewidentnie urąbane, więc słabo. Słaby temat. Lecimy dalej. Poranny spacerek taki. Tam jak na dole są dwa jakby te dwa materace, jakby ktoś był chętny. Nie wiem, co to jest. Proszę, selfie. Będzie nagrywanie. Szkoda, mogli zrobić nagrywanie tutaj ze śmietnika najlepiej. To by miało wzięcie, powiem wam tutaj. Stanowisko na tym śmietniku. Tu już ostro poszli, powiem wam, ale zobaczymy, może się coś, coś tu da trafić jeszcze. Jak to się mówi w tej zupie. No, jakiś tu była kolejka chyba. Ktoś wyrzucił zabawki. Jakieś koniki, sryki, piki, riki były. Lalki, proszę. Lalki nagie, rzucone po prostu rozkrakiem. Tu proszę, jaka fajna ta. Jaka spoko łódeczka. sto dwanaście. Od czego to jest? Jakaś chyba, jakaś chyba wyspa była. Tu kobyła padła, to chyba kobyła jest tej. Patrzcie, nawet, nawet obcięli jej te. O, dinozaury. Uhu, ale taki jakiś. No ten nawet spoko. Nie wiem, jak one się nazywają, chyba tyranozaur czy jakiś tam. Tam jakieś zabawki, piłeczka. Słuchajcie, ale kurde, widzę porządeczek koło domu. No to jest zachowany. A czemu te karty takie wielkie? Chyba ktoś... O, Jokera. Słuchajcie, takiego dużego Jokera zawijamy.
Joker może być zawsze, wiecie, jako as w rękawie. Tu już chyba nic nie ma w środku, nie, nie. Jakaś chyba tylko zdechła ośmiornica tam. Tu jakieś szmaty, jakby ktoś chciał się, słuchajcie, ubrać. Coś jakaś zabaweczka. Gówno elektryczne, słuchajcie, nie no. Ostro. <laughs> Powiem wam, chyba gówno wygrało dzisiejszy odcinek. Zawinę je. To będzie śmieszna zabawka, kogoś ciula zrobię. O kurde, patrzcie. Lego wysypane. Dinozaurus, czy jak on tam ma. Patrzcie, są klocki. Ja pierniczę, ale nie da rady, żebym ja, słuchajcie, tu wszystkie odszukał. Nie ma opcji. Tutaj jest parę klocków, ale no zielone klocki, może go... Słuchajcie, może go co go tam jakaś kobyła jakaś. Znowu tutaj są, słuchajcie, zabawki, patrzcie. Co to się stało? Chyba rodzice... O, znowu kostka Rubika. W innych kolorach. Powiem wam, to już jest chyba moja trzecia kostka w tym tygodniu. Nie wiem, o co chodzi, ale trzeba ją zawinąć. To dzisiaj mamy, co mamy? Tu mamy Jokera, gówno. Ale kurczę, jak z tym Lego temat to wygląda. O, tu, tu jest, patrzcie, też jest od tego Lego podejrzewam, że, że on jest rozkompletowany. Nie wiem, co wy myślicie. W ogóle się coś, widzę, wydarzyło z telefonem, że się tu jakiś zitek chyba, chyba na koniec. Tak, patrzcie, jakiś pierścionek. Słuchajcie, nie. Nie, to jest jakaś ta zawieszka. Matko, jak mi się już, słuchajcie, oko zapaliło. No co to jest te takie? Jakieś dziwne. Słuchajcie, patrzcie, ile tego tu jest. O, następne Lego jakieś było. Kurczę. No słabo z tym Lego, bo... Ale tu jest kurde. O, następny klocek, patrzcie, też jest od tego Lego. Nie wiem, o, następny pierścionek. Nie, taki słoń chyba.
O, to też jakaś zabawka, układanka. No. Coś jak kostka Rubika może. O, a tu jaki... O, ale nie ma ogona. Kurde, patrzcie, taki fajny, wielki. Może gdzieś ten ogon się tu wala. O, tu jest ta kostka. A, ta jest fajna, patrzcie. Ona się tak dziwnie rozkłada. No. Zobaczcie. Tak, tak, nie wiem, jak ona jest zrobiona, że na, na wielu płaszczyznach ogarnia. Dobra. Trzeba się, słuchajcie, tutaj zacząć pomału pakować. Wezmę sobie tą torbę białą. O, pusta jest. Dobra, wkładamy raz, dwa. Joker wjeżdża. Wezmę te Lego. Oczywiście gówno. Ale z tym gównem to porobię jaja. Powiem wam, to jest jedna z lepszych. Jedna z, jedno z lepszych. Jedno z lepszych znalezisk, naprawdę. O, rany, wlazłem w coś. Dobra, chodź, idziemy. Ty dostajesz w domu śniadanie, ty nie musisz tu buszować. Idziemy, jeszcze lukniemy. Słuchajcie, gdzieś. Patrzcie, tu mi się udało znaleźć jeszcze karton. Chodź tu do mnie. Cholera, pies nie chce nawet tu przyjść. Ale to są chyba, słuchajcie, Lego te. Patrzcie, to na pewno jest Lego. Ten, ten czarny. Ten to nie wiem, nie. Matko, rękę mu urwało. Dziecko było dosyć, powiem wam, nadpobudliwe. Kurczę. To w sumie ten jeden tylko jest. To jest jakaś ręka. Wow, stare resoraki. No takie, powiem wam, tandetnie wykonane. Nie wiem, czy to od samochodzików Lego, czy nie. O, ten może być. Zawijamy. Ci też tak mi to powiem. O, jest chyba ręka od tego ziomka. Jest. To go uratujemy go. To to chyba nie. To nie będzie Lego.
Na to się nie znam. Szybsa. To jakaś motorówka. Patrzcie, ile tu zabawek było. Na tym jednym śmietniku niezłe robili w porządku. Jeszcze nawet jakieś jajka. To nie wiem, co to jest za zabawka. Patrzcie, jakiego se kwiata wzięli ten. Ostro. Zamiast żywego to już jakieś takie badziewie. Same jakieś zabawki są, słuchajcie. O, Peter jakiś jest. Co tu jest w Peterze? Chyba kredki jakieś, co to jest? Kredki same. Matko, ile tu jest tych zabawek. Czemu oni tego nie oddali dla dzieciaków, słuchajcie? Tu jakiś jeszcze ta... Jak to się nazywa? Karetka czy security? Rany, czego to jest? Tylko to jest zadziwiające. O, tutaj jakaś szczotka do włosów, jakby ktoś chciał. No ale trzeba by ją trochę, słuchajcie, patrzcie, jaki zegarek. <laughs> Niezły. To jest jakiś Transformers. Kitramy go. Patrzcie, kurczę, to dziecko widać takie interesowało się jakąś taką... Tych dinozaurów tak dużo, no widać takie dziecko może być na poziomie. Tylko coś mi te pistolety tu w tym nie grają. Ulala, zawijamy go. Dobrze wygląda. Powiem wam, jak to wszystko jest tak wykiprowane, to można dostać oczopląsów. Naprawdę. A tu już pusto, patrzcie. Tu już mięsem jedzie, mięso. Obiad poleciał, kapusta, słuchajcie. No kochana, surówkę mogłaś zrobić, widzę, jajka miałaś. Wineczko było do obiadu, no ale kapustę wyrzuciłaś. Ja nie wiem, jak ona nie będzie... Chodź tu, patrzcie. Patrzcie, już się te ludziki, ludziki po ulicy się walają. O, tu widzę jeszcze jakiś darmowy hol. Hol ciuchowy, zakupowy, można by się ubrać. No raczej, można by coś na siebie wrzucić. Co to jest to? Nie wiem, co to są takie, słuchajcie, jakieś Chodź, zobaczymy tu z tej strony. To z tego chyba. A, to chyba tampony są, słuchajcie. Dziewczyny, nowe tampony, nieużywane są chyba, nieruszane, jakby któraś była. To śmiało. Śmiało można, można używać. Chodź, idziemy tu. O, a tu jakby ktoś potrzebował kołderka. Jakby ktoś potrzebował kołderka, jest, słuchajcie, poduszeczka. No tylko przeprać. No i nie ma co narzekać. No, patrzcie, tu już syf z chałupy się, wy, syf z chałupy się ten wypycha sam, <laughs> wychodzi. Dobra, słuchajcie, kończymy tego gniota na dzisiaj, bo pieska trzeba odstawić już. Niestety czas się kończy. Zapraszam na następnego, na następnego szrota, jak to się mówi. Miłego dzionka wam życzę, sobie też oczywiście, żeby tak nie było, że tylko wam, nie? No i do następnego, słuchajcie. Fajnie, że jesteście. Sekcja komentarzy oczywiście jest wasza. Łapki w górę. Trzymajcie się.